szesnastego sierpnia tysiąc osiemset piętnastego roku
Słuchajcie.
w wiosce Becchi, niedaleko Turynu, gdzie krajobraz był piękny, słońce mocno świeciło, łąka pięknie rosła, krzewy rosły. Urodził się Janek Bosko. Mając dwa lata, umarł mu ojciec. Wychowywała go mama Matusia Małgorzata. Mały Janek bardzo często i chętnie biegał, skakał po łące, bawił się z kolegami, dawał dobry przykład, uśmiechał się, razem biegał, szalał, odpoczywał, zrywał kwiaty.
Wybierzcie sobie.
Gdy miał dziewięć lat, gdy miał dziewięć lat, miał sen. Sen, który wyrył się na całe jego życie. Gdy się ocknął, zobaczył postać śniejącej bieli i zaniepokojony rzekł: kim jesteś? Moja mama uczyła mnie, żebym nie rozmawiał z nieznajomymi. Ów gość odpowiedział mu: dam ci mistrzynię twojego życia. Ona nauczy ci i wskaże drogę, jaką masz iść. Janek, Janek myślał, że ciągle śni. Czy to jawa, zjawa? Zaniepokojony odpowiedział: kim jesteś? Ów niewiasta odpowiedziała: jestem tą, którą nauczyła cię mama trzy razy w ciągu dnia pozdrawiać, odmawiając Anioł Pański. Nagle zobaczył bijących się chłopców i dziewczyny.
Postanowił ich rozdzielić. Bo był dobrym chłopcem, postanowił ich rozdzielić, uspokoić. Ale bezskutecznie. Ów niewiasta wzięła go za rękę, wzięła go za rękę i powiedziała: patrz, tylko miłością, łagodnością przygarniesz ich do siebie. I z owiec, i z kozłów, byków, wariatów stali się pogodnymi owieczkami. Ów Janek dorastał, poszedł do seminarium. Owieczki również dorastały, przewyrosły, wybujały. I młody kleryk Janek, gdy został wyświęcony na księdza, założył oratorium, gdzie młodzi mogli się spotykać razem, bawić się, klaskać, skakać, cieszyć się, modlić się,
Modlić się.
razem odpoczywać, jeść, bo właśnie oratorium stało się miejscem, gdzie młodzi ludzie mogli zamieszkać, mogli razem się pobawić. Oratorium stało się ich parafią, domem, podwórkiem, miejscem, gdzie żyje się radośnie. Ksiądz Jan Bosko, myśląc o swojej przyszłości, także widząc, że wielu młodych ludzi chce iść drogą za Jezusem, założył zgromadzenie salezjańskie i także współzałożył zgromadzenie sióstr salezjanek. I także siostry salezjanki przychodziły do oratorium, uczyły ich śpiewu, zabawy. A krzewy ciągle rosną. Three, go.
Oratorium się rozrastało. Muzyka była sercem oratorium. I tak stopniowo wszyscy się uczyli tej zabawy. I wszyscy, którzy patrzyli na nich, także się uczyli tego. Nawet krzewy zaczęły śpiewać. I wszyscy. I tak jeszcze mogli długo śpiewać i szczęśliwie. I właśnie oratorium stało się dla wielu młodych ludzi miejscem odnalezienia sensu w swoim życiu. Właśnie oratorium, gdzie ksiądz Bosko uczył modlitwy, udzielał sakramentów. Oratorium także stało się domem. Kościół jest naszym domem.